Chwila prawdy dla kamery. Testujemy GoPro Max. <laughs> To dawaj, zakładaj buty, to cię przewiezę. O kurwa, panie, na czołówkę mi żeś wyjechał.
Musiałbym Hondę sprzedać.
Widać, że na swoim podwórku, nie?
Tak. Dziadek z kuli celował, widziałeś? Zobacz, jak wygląda prawdziwy motocykl, a nie tam wiecznie.
Jak to przyjemnie na moto. Żeby nam nie zajechał drogi nagle. Orła. Czekaj, bo ja niewidzący jestem. O kurwa, panie, na czołówkę mi żeś wyjechał. Jedziemy czy czekam, aż się wykipruje?
A jak się wykipruje.
Szanuję jego pracę.
Butla od gazu chyba.
Gdzie butla od gazu?
No to leży. Może nie, ale od czegoś butla.
<laughs>
Albo pocisk.
Myślałem, że tam on gdzieś ma u siebie butlę. No i co, jedziemy?
No dawaj, jadź.
A masz kask na wierzchu? To dawaj, zakładaj buty, to cię przewiezę. Obiecałem mu, że go przewiozę, jak kupowałem Suzuki, bo mi te pożyczył. Pasy. I do dziś. Co? Gdzie 6? 5? W 14. 6. No 6. <laughs> I co, powoli lecimy?
O, leć no.
Turystycznie?
Tak, tak.
Oro wyprzedza nas. Mazda chyba. Ale ładna. Jak ładnie zjechałeś. Podziękował chociaż?
Nie.
No to się nazywa taki człowiek.
Nagrałeś to?
A jak? <laughs> Nie patrzyłem się, a się nagrało. Chyba. Nagrywa, chłopie.
Ale by jajca bym strącił ręką, to kamerę wypi***a na asfalt.
O ja pierdzielę, chłopie. 2,5 koła, cyk, <laughs> spadło.
<laughs>
<laughs>
Musiałbym Hondę sprzedać. Dziadek z kuli celował, widziałeś?
O kurwa. Nie.
No wziął kulę i patrzył z jej, ale albo to luneta była jakaś, nie wiem.
<laughs> A może to było ten? Sniper rifle. AWP. Patrzcie, on tak z AWP. Pach! Kurna, leży.
Ja to jestem kulturalny, kurwa, rękawiczkę zakładam.
Ty bez kitu, mogłem pomyśleć i ja.
Stój, teraz jesteś skażony. Nie zbliżaj się. <laughs>
A do dezynfekcji mają coś? Zrobimy fociszkę. Ej, co to ładowarka nie ładuje? Kurwa.
Nie, bo masz zapłon wyłączony.
Ja pierdzielę. <laughs> Chciałem cię sprawdzić. Czekaj. Nie tankuję. Nie, znaczy nie ładuję. Elo? Ej! Poprowadź nas gdzieś na fajne miejsce niedaleko i jakąś fotkę, żeby strzelić.
Dawaj, tym gruzem.
No. O Boże. Przyszło mi jeździć z dwoma Hondami. Ja pierdzielę. Za co?
Zobacz, jak wygląda prawdziwy motocykl, a nie tam wiecznie.
No patrzę, cały czas patrzę. Cały czas patrzę. Widać, że na swoim podwórku, nie?
Ta trasa obeznana. To zapier...
Wie, gdzie dzik chodzi, gdzie przechodzi. Wie, kiedy gałąź się od drzewa urywa. Dobra, pa. Ty, ja myślałem, że to na klacie. Ty... Ja pierdzielę. Dobrze widziałem. <laughs> Koleś na gołej klacie biega. Ja pierdzielę. W kwietniu. Początek kwietnia.
Twardym trzeba być.
A nie miętkim, ta?
Ta.
To stawaj tak w poprzek. Tu przód, tam tył.
Robisz te zdjęcia?
Nagrywam cię.
Ja się nie cykam.
Nie cykam się. Ale ty po co tam byś stał?
Ja tak ponagrywać, pochodzę, pościemniam trochę.
Tarararara. O, tak, będzie dobre. Dobra. <laughs> A teraz patrzeć, cyk, zahaczył wszystkie trzy. I musiał oddać ten ciągnik i jeszcze gospodarstwa pół. Wstawaj, równo. Na chillu, tak?
Chillu.
Na prosto.
Za późno, już jest nagrane wszystko.
Ten, jaką masz szticę. Teraz się zaczęła dobra droga.
Aaaa!
Chwila prawdy dla kamery. Testujemy GoPro Max. <laughs> Uważaj na nią. <laughs> Dzisiaj testujemy możliwości kamery. Nagrywa się, nagrywa się. Kurwa, jakiś nieboszczyk rozchlapał mi się.
Dobra, my będziemy lecieć, bo jeszcze zakupy musimy zrobić.
No ja też będę uciekał do chałupy. Marta wraca, będzie obiadu będzie oczekiwała, bo ona pracowała dzisiaj. <laughs>
<laughs> Ja nie umnę robić.
Ja też nie umnę. Zupy to nie umnę, człowieku. Nie dotykałem się w życiu jeszcze. Chyba że chińską zupkę.
No, chińską ewentualnie.
Lekko by przypalił, ale by była dobra.
Ooh, you got me running out, like the rain weight on the clouds. Ooh, you got me running out, like the rain weight. Yeah, catch me round the corner, I don't care, so sick. Get me on the border, I don't care, so sick. Take me on the doorstep, I don't care, so sick. Put me in, I don't care, so yeah. Catch me round the corner, I don't care, so sick. Get me on the border, I don't care, so sick. Take me on the doorstep, I don't care, so sick. Put me in, I don't care, so yeah. Yeah. Running, running now. On the cloud. Running, running now. I think you like to fight, bro. You got me running now, like the rain On the cloud, you got me running now. Put it, like the rain, wait, think you like to catch it, catch it. You got me running now. Like the rain, wait on the cloud. You got me running now. Like the rain, wait on the cloud. Yeah.